Miasto ogłosiło przetarg na opracowanie dokumentacji projektowej rozbudowy i przebudowy budynku krytej pływalni przy ulicy Wojska Polskiego wraz ze zmianą sposobu użytkowania obiektu. Choć wybudowano go w latach 80. ubiegłego stulecia, to nie zachowała się jej dokumentacja projektowa ani techniczna, przyznaje ratusz, więc podmiot, który wygra przetarg, będzie musiał zacząć od szczegółowej ekspertyzy i inwentaryzacji tego budynku. Miasto Suwałki przewiduje, że na koszt tej części prac oraz przygotowanie nowej dokumentacji będzie musiał wydać około 700 tysięcy złotych. Ale to tylko wyliczenia urzędników. Ile faktycznie będzie to kosztować, dowiemy się po otwarciu ofert. Koncepcja samorządu daje się zamknąć w krótkim streszczeniu. Podziemna kondygnacja ma pomieścić miejsce doraźnego schronienia oraz magazyny. Na parterze zamiast niecki basenowej ma powstać nawierzchnia sportowa, a prócz tego znajdą się tutaj szatnie, siłownie i sale wielofunkcyjne. Na piętrze natomiast urząd widzi przestrzeń dla pomieszczeń administracyjnych. Najważniejsza jednak na tym etapie zdaje się być w tej inwestycji ekspertyza, która wskaże, czy stan techniczny tego budynku pozwoli na zmianę jego funkcji, czy po wyburzeniu niecki da się w jej miejsce zrobić sportową arenę. Z projektu umowy umieszczonego jako załącznik do ogłoszenia wynika, że na pierwszy etap, czyli ekspertyzę i inwentaryzację, wybrany wykonawca będzie miał zaledwie 60 dni od daty podpisania umowy. Drugi etap to projekty architektoniczno-budowlany, techniczny i zagospodarowania terenu wokół obiektu. Tu ratusz wskazuje termin 200 dni od zawarcia umowy. Ostatni etap o 25 dni dłuższy to przedmiary, kosztorysy i specyfikacja odbioru. Na oferty ratusz będzie czekał do 4 marca, wynika z ogłoszenia. Na dziś nie da się precyzyjnie ustalić terminu finalizacji tej inwestycji.